Dzień dobry, dawno mnie tutaj nie było, a przez tą moją nieobecność wpadło do mnie od MR64 kilka mini GT, Kaido też tutaj się znajduje, więc sobie zaraz przerzucimy kamerę. Zaraz sobie przerzucimy kamerę, każdy model po kolei sobie obejrzymy i wybierzemy tak naprawdę, zrobimy mały ranking, bo mam tutaj też BMW od Kaido House. Otworzymy sobie jedno Kaido, w sensie ono już było otwarte, no ale też sobie omówimy i nawet w kartoniku jeszcze jedna Mazda właśnie w malowaniu Advana też się zachowała. No tutaj wszystkich tych kartoników nie brałem, bo słuchajcie, bo to nie ma sensu, bo za dużo by tego było tutaj, więc co? Zapraszam serdecznie do takiej recenzji modeli od Mini GT i od Kaido. I proszę Państwa, pierwszym modelem, ja już to omawiałem na shortsach, na rolkach, słuchajcie, jest Skyline R34 w Liberty Walku. Kochany przez Hot Wheelsiarzy, ponieważ bardzo drogi model wypadał w serii Car Culture, tutaj macie zdjęcie, jako właśnie wariant Chase, czyli z tym <laughs> uwielbianym przeze mnie numerkiem 0 na 5. Cena takiego Hot Wheelsa no to jest coś około od 1600 do nawet 2000 zł. Różnie to się tam gdzieś waha, zależy też od hype'u po prostu na ten model. A tutaj mamy Mini GT, ja za niego UMR-a dawałem, Boże, nie chcę Was kłamać, coś około pewnie 70-80 zł. Bardzo fajnie wykonany. Tutaj mamy elementy też w środku pomalowane, klatka jest żółta, także bardzo smacznie to wygląda. Koła są oczywiście gumowe, jak to Mini GT. Tutaj też mamy metalowy spód, tu nawet jakiś wydech nam się znalazł. Jedyny minus, znaczy minus, no to jest po prostu jakby domena czarnego lakieru od Mini GT, to on się strasznie palcuje. Ja nie mam rękawic, nie chcę go jakoś za bardzo dotykać, ale też chcę go Wam fajnie pokazać. Myślę, że taka podstawka obrotowa, no to to już jest troszkę taki przeten, nie? Żeby Wam nie puszczać. No ale zobaczcie, no model jest świetny, model jest świetny. Tutaj mamy Suprę, pierwszą Suprę w naszym zestawieniu, ale nie ostatnią, nie, nie, nie. Również Mini GT. Mi się bardzo podoba w ogóle, kurczę, bo jak mi przyszła ta i od razu sobie weźmiemy drugą i przyszła mi ta Top Secret, to większość z Was uważała, jak nawet robiłem ankietę na Instagramie, że no, Top Secret jest o wiele lepsza od tej, a ja uważam właśnie na odwrót. Mi się to bardziej podoba, może dlatego, że ten Top Secret sobie się naoglądałem już. Chciałem wrócić i Top Secret chciałem omówić. Będziemy ją jeszcze omawiać, bo mam dwie. Mam właśnie tą od Mini GT i mam od Ino 64, a czekam jeszcze na Poprace'a, żeby sobie zrobić takie zestawienie. Ja w głowie już mam faworyta. Podejrzewam, kto wygra, tego Wam jeszcze nie będę zdradzał, połowa z Was się pewnie domyśla. Wracając do Top Secret, tak odchodząc od tematu tamtej szarej. Nie chcę też, żeby ten film trwał. Tutaj mamy gablotkę właśnie od Ino 64. No i tutaj mamy tego Top Secreta. Tak. No to ja uważam, że jeżeli zestawiamy te dwa, No to Ino, kurczę, zrobiło to lepiej, pomimo że to jest ta gablotka. No nie wiem, nie wiem. To jest moja opinia, nie? Ale do takiego rankingu tych Top Secret, pierwszych wypustów, bo już się pojawiają tam, wiecie, jakieś chromy, widziałem, że czarne, srebrne, no cuda na kiuri kolorów walą po prostu, aż miło. No to już w to nie będziemy się zagłębiać. Ale jeżeli chodzi o ten taki, powiedzmy, oryginalny wypust tego Top Secret, tej kolorystyki, no to z tych dwóch na ten moment Wam mogę powiedzieć, że Ino zrobiło to lepiej. To jest oczywiście moja opinia, to możecie się ze mną nie zgadzać. Ja jestem bardzo gablotkowy, ale to nawet pomijając tą gablotkę, chodzi mi już tylko i wyłącznie o sam model. Ten kolor jest nawet taki jakiś tam żywczy, nie? A całość się prezentuje tak. No jeżeli chodzi o Mini GT, to mamy standardowy kartonik, aż mi Roxy od Mini GT odjechała. Dobra, a tutaj mamy Volkswagena. Fajne przełamanie, bo ja na półce, jeżeli chodzi o Mini GT, to mam bardzo dużo Japońców. I taki busik od właśnie Volkswagena z firmy Mini GT jest bardzo fajnym przełamaniem, powiem Wam szczerze. Jak ja go zobaczyłem właśnie gdzieś tam na pierwszych preorderach, no to stwierdziłem, że no muszę go mieć. Muszę go mieć, bo jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba i no kiedyś go do jakiejś tam dioramki na pewno wrzucę. Dobra, pierwsze malowanie Advana, czyli Toyota GR86, również od Mini GT. No i ja uważam, że to Mini GT wychodzi im coraz lepiej. Ja w ogóle jestem bardzo Hot Wheelsowy, ale nie przepadam za serią Elite 64, bo ta seria została jakby stworzona w odpowiedzi na takie marki jak Mini GT, tylko że ja uważam dalej, że Mini GT robi to lepiej po prostu. No jakby już pomijając hype Hot Wheelsa i sam fenomen całej marki, no to ja po prostu tutaj, jeżeli chodzi o te modele, to bardziej kibicuję właśnie na przykład Mini GT. Pierwszy, ale mam ich już sporo. Zaraz będziemy sobie jeszcze Mazdę otwierać, bo tutaj mam Mazdę, może polecimy od razu z Mini GT. Także proszę bardzo, tak się prezentuje Toyotka w malowaniu Advana. Prosto z kartonika, moi kochani. Mazda RX-7 Liberty Walk w malowaniu również Advan. To Toyota mi się bardziej podoba. Tutaj te koła tak się bardzo zlewają, chociaż sam body kit no jest świetny, nie? No ale do tego to nas Liberty Walk już przyzwyczaił. Tutaj klatka ponownie jest żółta, ale fajny kontrast daje, taki fajny smaczek w tym modelu. Bardzo fajny. Spód, standard, metal, guma na kole. No i można wkładać do dioramki, a może na tory jakieś. Kolejny Liberty Walk, tym razem Lambo. No ja to tak go mówię dorzucę, bo mam bardzo mało Lambo, jeżeli chodzi w kolekcji, ale nie wiedziałem, że będzie aż tak ładny. Bardzo ładny. Tutaj te kółka są takie troszkę ten, ale jak tak z boku spojrzymy, no to ponownie do dioramki super model.
Spoiler, no detale są, no są, nie? Wiadomo, to nie jest żywica, bo czasami jak czytam na tych grupach, że no, ludzie mają rację, no jak chcesz jakiś tam mega detal, no to kup sobie żywicę albo jakiegoś PGM-a, nie? To jest bardziej gdzieś tam przyziemna, to jest, wiecie, autko za gdzieś tam 50-70 zł, więc jak za tą cenę, to ja uważam, że Mini GT po prostu jest świetne. Jedyny, znaczy minus, ja bym uważał na lusterka przy tych markach, bo one są tutaj na przykład gumowe i powiem Wam szczerze, że o ile w Mini GT mi nigdy nic nie odpadło, tak w Poprejsie zdarza mi się to notorycznie. Co otwieram jakiś model, ostatnio otwierałem Suprę też, właśnie, którą dostałem od znajomego, no to pierwsze co, nigdzie mi nie spadła, a już lusterko było oberwane. Także Poprace tutaj, no to faktycznie moim zdaniem słabiej, jeżeli chodzi o jakość tych lusterek. Dobra, a teraz mocny zawodnik, bardzo dużo ludzi poluje, czyli Porsche Roxy. No jeżeli chodzi o detal, to powiem Wam szczerze, sztos. Tutaj ta podłoga trochę taka zabudowana, no ale można to zrozumieć. Trzeba tutaj na spoilery uważać, bo ja już widziałem gdzieś tam na TikToku, że paru osobom te spoilery sobie po prostu latały dosłownie. Nawet widziałem gdzieś taki filmik, że ziomeczek otwierał kartonik, no już ten spoiler był oberwany. No ale zobaczcie, jaki fajny kontrast. Jeszcze jak macie dwie, tak jak ja tutaj, macie różową i zieloną, no to dosłownie jak w Hot Wheelsie. No ja rozumiem hype na te auta, nie? No bardzo, no zobaczcie, jak to siedzi. Jakby jest bardzo, bardzo przekminione te kolorystyki. Ciekawostka jest taka, że zarówno różowa, jak i zielona istniały naprawdę i jeździły w drużynie O-Racing. Zresztą tutaj macie logo ich tutaj. Może chłopacy Wam wrzucą jakieś przebitki, jak te auta wyglądają naprawdę. Ale ja jestem mega gigafanem i szkoda, że skończyło się tylko na Porsche, bo mogliby jeszcze zrobić Spike'a, słuchajcie, i taki duet Rexy i Spike po prostu sztos. Czy to Mini G, no nieważne jaka marka, kupiłbym to na pewno, tylko żeby licencji <laughs> miał. To jest taki mój mały wymóg. No i zestawienie BMW Kaido House E30. Proszę Państwa, mamy już trzy kolorystyki. Ostatnio właśnie doszła do mnie ta pomarańczowa, która jest po środku. I zdecydowanie Wam powiem, że najbardziej to siedzi mi ta wiśnia po prawej, ewentualnie po lewej stronie ta pierwsza kolorystyka, bo na nią chyba był największy hype, ale to ze względu na to, że to była pierwsza E30 właśnie w Kaido. No później, no to jak już Kaido nas trochę przyzwyczaja do tych rekolorów, jest tego bardzo dużo, ludziom to się nudzi i ja się też troszkę nie dziwię, że gdzieś tam po jednej kolorystyce dwa styknie. No jeżeli chodzi o te BMW, to po prostu chciałem mieć wszystkie, więc sobie takie modele sprawiłem. Kaido House, no to już jest troszeczkę, pomimo że to produkuje Mini GT, ale to jest jakby, o, i tu się otwiera nam maska normalnie. Tu mamy jeden silniczek, także zawsze te silniki są przekminione fajnie. To mamy drugi, no odlew to jest ten sam, nie? Dosłownie ten sam, tutaj nie szukałbym jakichś wrażeń.
No, łącznie z komorą silnika to uważam, że ta wiśniowa, czerwona podoba mi się zdecydowanie najbardziej. Nawet z kółkami. No te kółka też ma, genialne. A tutaj mamy Datsuna 510 od kaidohouse. Jeden z nowszych wypustów. Kolejny mój Datsun, już nie wiem który. Więcej mam tych w kombi. Tych sedaników mam mniej. I to już był ostatni model do pokazania dzisiaj. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jak spodobał Ci się materiał, to zostaw lajka, napisz jakiś komentarz i oczywiście możesz zasubskrybować. To też napędza i postaram Wam się naprawdę tych treści dodawać coraz więcej, bo mam zaległości, jeżeli chodzi o tą platformę. Mamy co pokazywać, mamy co ogrywać. Do następnego!